Witajcie. Dzisiaj temat omówienia wyników badań oleju silnikowego, laboratoryjnych badań i oleju przekładniowego, tak naprawdę hydraulicznego, ze skrzyni automatycznej. Dotyczy to samochodu B M W z małym przebiegiem, dwa zero diesel mild hybrid, skrzynia automatyczna Z F osiem H P, już tą specjalną zmianą pod mild hybrid. No i przebieg samochodu był około trzydziestu ośmiu tysięcy kilometrów. Olej silnikowy był po wymianie około dziesięć tysięcy kilometrów, natomiast olej w skrzyni biegów od nowości. Dostaję też takie pytania właśnie, skąd te informacje, trzeba tak często wymieniać olej, dużo częściej niż podają to producenci, dużo nawet częściej niż myślą sami użytkownicy, w szczególności kiedy jest stosowany sam olej, bo z nim wiadomo, że na rynku są różne oleje różnych jakości i, i, i te faktyczne interwały są potrzebne różne. Natomiast także co dotyczy kwestii skrzyni biegów, no i przede wszystkim czy zjawisko nadmiernego tarcia to jest jakoś przez nas potwierdzone, czy to jakaś moja fanaberia, to w tym zakresie bardzo będę chciał wyjaśnić. No i też parę istotnych rzeczy dotyczących między innymi możliwości samozapłonu nawet w dolocie w układzie do ładowania. To też wyjaśnię, bo akurat tu mamy taki, te dane, które czymś takim mogłyby skutkować. Pierwsze, jeżeli chodzi o silnik. Ja jeżeli chodzi o raporty, to w formie zdjęć umieszczę pod filmikiem. Natomiast jeżeli chodzi o, o silnik, no tutaj już dosyć istotne utlenienie, jeżeli chodzi o ten olej. zero W trzydzieści, oryginalny olej. I tu też w kwestii tożsamości. Zakupiony został olej silnikowy w litrówce w konfekcji Baso. No i olej pobrany z, z eksploatacji z samochodu. Najprawdopodobniej tamten trafił z beczki, bo jeżeli chodzi o widma badanych olei, one są w umiarkowanej tylko stopniu zbieżne. To też przez to, że jest dużo paliwa. Właśnie, duża ilość paliwa w oleju silnikowym i uwaga, temperatura zapłonu oleju sto siedem stopni. No, <laughs> sytuacja, która może grozić wewnętrznym samozapłonem, ale jak jest dużo oleju, to jeszcze tak mniej. Natomiast w momencie, kiedy on się przedostaje, zasysany jest przez turbosprężarkę tak naprawdę poprzez nieszczelną odmę i tak dalej do układu do ładowania, to może nastąpić samozapłon w układzie do ładowania w kolektorze ssącym. Nawet niedawno dostałem od jednego z, z, z znajomych, bo dostał to od znajomego też, że właśnie doszło do samozapłonu w, w układzie ssącym, w zasadzie w dolocie powietrza w B M W i silnik jest do, do remontu. I to w miarę młody samochód. To, to, to są to rzeczy, które się dzieją. Między innymi można to wykryć poprzez zbadanie oleju. Natomiast kolejne rzeczy. Istotna kwestia. Ścier zużyciowy. Słuchajcie, ścier zużyciowy jest na poziomie mega już ostrzegawczym i to zarówno pod kątem miedzi, jak i żelaza. I no, sytuacja bardzo istotna, że olej już jest też mocno zdegradowany chemicznie, bo bywa tak, że mniej zdegradowany chemicznie jest ścier zużyciowy, a tu mamy bardzo mocno olej zdegradowany chemicznie, też jeżeli chodzi o ubytek dodatków. I jest bardzo mocno obniżona lepkość tego oleju, więc już patrzę sobie na lepkość. Lepkość oleju w czterdziestu stopniach jest dwadzieścia dwa procent niższa. Natomiast jest kwestia tego, że jest tam też dużo paliwa, naprawdę dosyć dużo, skoro ta temperatura jest obniżona, temperatura zapłonu o dziewięćdziesiąt pięć stopni w stosunku do oleju referencyjnego. Natomiast ten ścier zużyciowy sto cztery P P M mamy żelaza i trzydzieści sześć, dobrze patrzę, tak, trzydzieści sześć miedzi, więc to zakres już e, e, znaczący. I teraz e, w momencie takim, e, jeżeli ten silnik musieliśmy płukać trzykrotnie, żeby uzyskać klarowność świeżego oleju. W momencie, kiedy olej zostanie wymieniony bez płukania silnika e, lub, lub z płukaniem, jakim zalecają producenci preparatów, takim na zasadzie e, umyj rączkę, nie całe ciało, e, czyli coś tam wlać, coś tam pochodzi i, i coś tam zlać, to w takiej sytuacji nadal to wszystko pływa w środku i wymieniamy sobie olej, ale nadal te negatywne składniki pływają tam w środku, a wiadomo, że w tym momencie i ścier zużyciowy, dochodzi do tego też sadza. Tutaj w tej sytuacji zawartość sadzy, no A B S prawie trzydzieści, to już jest duża ilość sadzy, więc w połączeniu jeszcze z, powiedzmy, jeżeli dojdzie do tego kurz, to działa jak papier ścierny, tak? A nikt, chyba nikomu nie trzeba tłumaczyć, co papier ścierny robi negatywnego, tym bardziej, że to się dzieje, ten proces trwa przez ileś tam tysięcy kilometrów. Więc tutaj w tej sytuacji taki samochód normalnie, jak jest na serwisie, w warsztacie czy w A S O, no to nikt na to nie zwraca uwagi, tak?
Zlewa olej, wymienia olej, nawet jak coś tam wypłucze, to resztki i tak zostają i tyle. Tutaj faktycznie jest też potwierdzenie, że, że jest ta problematyka dość duża niespalalności mieszanki, przedostawania się paliwa do oleju silnikowego, no i także jeżeli chodzi o kwestię związaną z nadmiernym tarciem, bo powstaje duża ilość ścieru zużyciowego, trzeba wziąć pod uwagę, że ma bardzo mały przebieg, te trzydzieści osiem tysięcy kilometrów i dziesięć tysięcy po wymianie oleju. Także no tutaj ostateczna informacja, dosyć istotna. Zalecamy inspekcję silnika pod kątem przedostawania się paliwa do oleju smarnego. Tak? Pytanie, kto taką inspekcję wykonuje w gro, w gro jednostkach, tak naprawdę nie weryfikując tego. Przejdźmy teraz do skrzyni biegów. Skrzynia biegów osiem H P, ta pozmianowa to jest osiem H P pięćdziesiąt jeden, ta pozmianowa pod hybrydę. No i tutaj jest bardzo ciekawie, ponieważ o ile te widma olei są w dużym stopniu zbieżne, czyli nowego oleju referencyjnego z konfekcji i ze skrzyni, to ilość ścieru zużyciowego. Słuchajcie, żelazo tysiąc pięćset siedem P P M-ów, gdzie adekwatnie w próbce yy, oryginalnego jest poniżej jednego, tak, czyli, czyli mamy czysto. Więc yy, no i, i, i krzem, kurz, to też dosyć istotna rzecz, yy, podwyższony zakres. No i finalnie, yy, finalnie daje nam to olej był potężnie czarny, tego, te, tego organoleptycznie tych opiłek było tam bardzo dużo, a przebieg trzydzieści osiem tysięcy, powtarzam jeszcze raz. W niektórych serwisach autoryzowanych proponują nawet wymianę oleju, już teraz, wymianę oleju, ale nawet bez filtra. O, ciekawe. A przecież w takiej sytuacji te opiłki, wszystko znajduje się też w filtrze. Więc w tej sytuacji badany olej, błaga, nie jest jeszcze mocno zdegradowany chemicznie i tak też wygląda z danych, lecz jest krytycznie zanieczyszczony ścierem metalicznym. Powyższe wskazuje na stan przedawaryjny, słuchajcie, stan przedawaryjny. Zalecamy inspekcję skrzyni biegów pod kątem zużycia podzespołu. Zalecamy wymianę oleju na świeży. Sytuacja jest kuriozalna. Tak? Rozmawiamy o nowym samochodzie, który ma przebieg około trzydziestu ośmiu tysięcy i w gro sytuacjach teraz, od jakiegoś czasu, bodajże chyba od roku, gdzieś się obudzono, że około stu tysięcy kilometrów wymiana oleju w skrzyni Z F, jeżeli chodzi o B M W, a w rzeczywistości, jak widzimy, ten, ta wymiana potrzebna była już dużo szybciej. Trudno określić, czy to było Powiedzmy dziesięć tysięcy kilometrów i tak dalej. Istotna też jest rzecz początkowy, tak zwany ścier dotar-, dotar-, który powstaje podczas dotarcia i ścier, uwaga, który powstaje przy tak zwanym kiepskim suchym rozruchu. E, więc ten ścier e, e, jak najszybciej należałoby usuwać. Więc w rzeczywistości taka skrzynia biegów e, i pozostałe elementy napędu wymagają wymiany oleju po okresie docierania. Czyli powiedzmy po okresie trzech tysięcy kilometrów to potrzebuje być wszystko wyczyszczone, e, e, olej wymieniony, filtr wymieniony. E, my mamy do tego jeszcze specjalną metodę statyczno-dynamiczną, e, bardzo efektywną i wtedy e, lepszy olej, bo tu widać, że ten olej też nie służy, e, skoro taki ścier powstaje. Dobrany lepszy olej, dobrana nanotechnologia, zastosowanie preparatów odpowiednich, skutecznych dodatków, żeby obniżyć należycie w możliwy sposób współczynnik tarcia, dać lepszą trwałość i tak dalej i wtedy można jechać dalej. Tak to wygląda. To są takie istotne potwierdzenia, bo robimy je w gro sytuacjach od momentu nawiązania współpracy z laboratorium, które, które daje też tą możliwość w przystępnej cenie takowych badań. Więc no, tutaj konkretne potwierdzenia. Silnik trzydzieści osiem tysięcy, dziesięć tysięcy po wymianie i w zasadzie należałoby dokonywać weryfikacji, rewizji, a y, trzeba było go trzykrotnie płukać. On finalnie miał zastosowany też pakiet, y, nasz pakiet z naszą technologią i skrzynia biegów y, w zasadzie stan przedrewizyjny. W pozostałych elementach, jak robiliśmy, to również no, olej w przednim dyferencjale bardzo zdegradowany, olej w skrzynce X-Drive także bardzo zdegradowany, najlepiej wyglądał w tylnym dyferencjale, niemniej wszystko podlegało wymianie. Tu też dotyczące skrzynki X-Drive, tam jest hmm, słaba specyfikacja oleju nadana przez producenta, siedemdziesiąt pięć W. I to jest bardzo obciążony, intensywny, intensywnie obciążany element, aktywny element, i tam jest bardzo mało oleju. Więc ten element to jest taki czuły punkt napędu i tam się olej najszybciej degraduje. Zresztą można zobaczyć, że w gro sytuacjach problematyka spadku trwałości napraw wymaga właśnie skrzynki X-Drive najszybciej, tak, ze wszystkich elementów. Do niej też opracowaliśmy specjalną fuzję olejową i też specjalny zakres dodatków, żeby ona mogła lepiej pracować i słuchajcie, ten napęd w ogóle lepiej pracuje. Po zastosowaniu całego pakietu w ogóle zarządzanie napędem jest inne, podział momentów jest inny. To wszystko pracuje płynniej, lżej. Więc, ale tu reasumując, bardzo duże potwierdzenie badaniami normowymi, że nadmierne tarcie to nie jest fanaberia Roberta, e, tylko jest to fakt. E, niewygodny oczywiście dla groproducentów, e, ale jest to fakt. Potężne zanieczyszczanie silnika e, różnego rodzaju, e, e, tak powiem, negatywnymi e, składnikami, to jest fakt. Odpowiednie płukanie silnika i doprowadzenie do czystości przy, przy procedurze wymiany oleju to jest fakt, to jest potrzeba, to jest wymóg techniczno-prawny. No i to, że sam olej kompletnie nie wystarcza do należytego utrzymania tak naprawdę smarowania, działania i współczynnika tarcia na poziomie efektywnym, bezpiecznym, to także jest fakt, bo widać po tych badaniach. Dziękuję wszystkim za uwagę i jeżeli chodzi o wyniki, to pod filmem. Dziękuję i do następnego.